Witam serdecznie, Tomek Piwowarski. E, no, obóz z inicjatywy Marcina Tomyślaka i Piotra Trajdosa. Już trzecia ekipa, e, trzecia edycja gdyby, przepraszam. Em, Pierwsza edycja była troszeczkę mniejsza, tylko czarne pasy, teraz to się rozszerza. E, Jest to obóz bardziej szkoleniowy niż sparingowy, wszystko jest podporządkowane, nawet jeżeli to są, tak jak teraz widzicie w tyle, zadaniówki, treningi zadaniowe, to są pod określoną pozycję, pod pracę w określonej pozycji. Nie ma tutaj jakiejś rozbieżności, nie robimy nie wiadomo czego, nie wiadomo ile. Staramy się skoncentrować, to wszystko przy-, przygotował trener Piotrek z Marcinem razem. Jak widzicie, jest ekipa z Gracie Barra Polska. Myślę, że to taki początek mocnej i jeszcze z perspektywą dłuższej, mocniejszej jeszcze zawiązywania tej więzi Akademii, tak? Nie jest to obóz otwarty dla wszystkich, jest to tylko stricte pomyślane, żeby rozwijać się też, wymieniać doświadczeniami wewnątrz własnej grupy i budować siłę tej grupy wewnątrz i na zewnątrz, żeby to było widać, że działamy, że robimy, że nie jesteśmy tylko gdzieś tam po piwnicach pochowani, tylko staramy się doszkalać i korzystać z tego wszystkiego jak najczęściej, jak najwięcej.
Przyjechaliśmy w piątek, obóz jest krótki, trwa raptem trzy dni, tak żeby część osób, która pracuje, mogła się załapać nawet na tylko sobotnie i niedzielne, niedzielne spotkanie. No, program to głównie motyl, sweep, sweepy z motyla. Podzieliliśmy je na takie podstawowe, na wejście do motyla, na kilka podstawowych sweepów. To był piątek. Dzisiaj zrobiliśmy powtórkę. W tle widać aktualnie zadaniówki. Zakończymy dzisiejszy trening wieczorem kolejnymi technikami, a w niedzielę rano ostatni trening i postaramy się połączyć te wszystkie techniki w jedno i robić przejścia z, z pozycji prawej na pozycję lewą i tyle.
To jest przede wszystkim spotkanie na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu. To są zaproszone osoby, które posiadają brązowe, czarne pasy, też stopień purpur, a więc jest to poziom zaawansowany, który umożliwia tak naprawdę wspólne szerzenie inicjatywy, wspólne rozwijanie brazylijskiego jiu-jitsu. Mam nadzieję, że ta idea będzie z, z, z roku na rok przybierała na sile. Ona będzie się w dalszym ciągu rozwijała. To nie jest tylko i wyłącznie dedykowane pod szyldem Gracie Barra, naszego poznańskiego klubu, ale także skierowane do, do wszystkich, ze wszystkich klubów. Na, na macie dzisiaj, pewnie tam gdzieś widać za, za, za mną, są e, uczestnicy z dużych klubów, e, nie tylko z Poznania, ale e, na dzień dzisiejszy około Poznania, Poznania. Spodziewam się i mam nadzieję, że tak naprawdę czwarta edycja będzie na tyle już silna, że, że będą dołączały do nas osoby z całej Polski. Każdy by mógł powiedzieć, że zna już daną technikę, pozna ją, przerobił ją, a pokazuje nam tutaj właśnie te, że, że dbałość o szczegóły, ułożenie ręki, ułożenie ciała, detale, do tej pory tak naprawdę w ogóle by się wydawało, że niezauważalne, powodują zupełnie nowe otwarcie, do już, tak naprawdę do uszczegółowienia, doprecyzowania tej już posiadanej wiedzy. Osoby zaawansowane, bo to jest dedykowane przynajmniej ten Sport Camp, który obecnie się zawiązał, jest dedykowany dla osób zaawansowanych. Spotykamy osoby, które już naprawdę posiadają określoną wiedzę, no ale też przede wszystkim osoby, które są fanatykami, są tak naprawdę Wkręceni w świat, tak? Kochają sport, kochają tą ideę, rozumieją ideę i nie bez przyczyny wybraliśmy ten ośrodek W A O Ć, czyli Centralny Ośrodek Sportu Przygotowań Olimpijskich. Sama w sobie nazwa, czy ten ośrodek powoduje, czy potwierdza, jaka jest idea organizowania tego sportu. Ma na celu tak naprawdę ideę sportową, tak? Czyli tutaj trenujemy, pracujemy. W mniejszej części oczywiście jest ten mały czas na, na, na wspólną integrację, poznanie się nie tylko na macie, ale to troszeczkę przełam-, przełamanie takich barier, bo tak naprawdę są osoby nowe, które nie, nie, nie znają się w ogóle, a tak naprawdę podczas maty osoba, która by się wydawała z pozoru zupełnie, no, można powiedzieć, introwertykiem, okazuje się tak naprawdę bardzo, bardzo otwartą osobą. Marzenie jest tak naprawdę, żeby na macie w najbliższych latach pojawiły się nie tylko zawodnicy z Polski, ale mam nadzieję, że z Europy.
Są, to, to jest milion takich właśnie drobnych szczegółów, drobnych pomysłów, które się od siebie różnią i że każdy z zawodników, który spędził te dziesięć, piętnaście często lat na macie, ma jakieś takie swoje przemyślenia, swoje, swoje złote pomysły i nawet jeżeli od, od każdego uda nam się wyciągnąć jeden taki drobiazg, to to są rzeczy, które będą procentowały przez lata i są warte absolutnie wszystkiego. A bardzo często są to takie rzeczy i takie niuanse, których nie da się wyciągnąć z filmów, z opowieści, nie da się przekazać na zasadzie takiego głuchego telefonu zawodnik zawodnikowi. Tego trzeba po prostu dotknąć. To są takie, takie magiczne rzeczy, często nazywane tym niewidzialnym jiu-jitsu, czyli to, co jest najcenniejsze, jakieś takie właśnie doświadczenie z pierwszej ręki. My po każdym takim spotkaniu jesteśmy po prostu bliżej siebie, że na co dzień chyba każdy, kto ćwiczy jiu-jitsu, nie jest zawodowcem, ma świadomość, że to się o, o, odbywa jakimś naprawdę dużym kosztem. Nie chcę powiedzieć, że to jest wyrzeczenie, ale że to wymaga jakiejś ogromnej dyscypliny i wielu kompromisów w życiu. I kiedy się spotykamy, właśnie możemy się tą pasją dzielić, zobaczyć, że ten ogień jakoś tam mimo upływu lat w nas płonie, to to jest dodatkowy rozpęd, a wydaje mi się, że dodatkowo mamy wtedy czas, żeby się wspólnie zastanowić, jak przez kolejne lata i pewnie do końca życia wspólnie realizować tą pasję, tak żeby ona była bezpieczna, żebyśmy mieli jakiś pomysł na rozwój, żebyśmy się nie wypalali, żebyśmy się wzajemnie motywowali.
Podoba się, podoba się na pewno następny raz, jak, jak będzie okazja, to też pojadę, także polecam.